Through the power of global television.
W poniedziałek trzeciego kwietnia władze miasta Brzeziny podpisały umowę na inwestycje w Muzeum Regionalnym poprzez rozbudowę sceny plenerowej, wykonanie wiaty imprezowo-wystawowej oraz zakup wyposażenia umożliwiającego organizację imprez plenerowych. Kwota dotacji wynosi sto dziewiętnaście tysięcy dwieście czterdzieści osiem złotych. Całkowita wartość projektu to sto osiemdziesiąt siedem tysięcy czterysta dziewięć złotych. Zakres projektu obejmuje modernizację sceny, montaż wiaty, zakup zestawów biesiadnych, ławek do ogniska, kolumn aktywnych i mikrofonów bezprzewodowych i przewodowych, statywów do mikrofonów i kolumn oraz dekoracyjnej gabloty wolnostojącej. Dofinansowanie pochodzi ze środków Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego. Tego samego dnia wojewoda łódzki Tobiasz Bocheński, burmistrz Brzezin Ilona Skipor oraz starosta brzezińska Renata Kobiera odwiedzili dzieci uczęszczające do przedszkola numer jeden, z którymi wspólnie uczcili odbywający się w, w poniedziałek Międzynarodowy Dzień Książki dla Dzieci. Badania naukowe pokazują, że czytanie dziecku niesie ze sobą wiele korzyści. Między innymi zapewnia emocjonalny rozwój dziecka, ułatwia naukę, uczy myślenia oraz rozwija język, pamięć i wyobraźnię. Tego dnia wspomniano również o akcji społecznej Cała Polska czyta dzieciom, która odbywa się od dwudziestu dwóch lat i ma na celu zachęcenie rodziców do czytania książek swoim pociechom. Czytanie pomaga w wychowywaniu dzieci na mądrych, dobrych i szczęśliwych ludzi. drugiego kwietnia na świecie obchodzimy Światowy Dzień Świadomości Autyzmu. Został on ustanowiony przez Organizację Narodów Zjednoczonych w dwa tysiące ósmym roku jako jeden z kilku oficjalnych dni poświęconych kwestiom zdrowotnym. Według W H O około jeden na stu dzieci jest w spektrum autyzmu. Pod pojęciem spektrum autyzmu rozpoznajemy grupę objawów związanych z rozwojem mózgu. Autyzm to specyficzny sposób pracy układu nerwowego, w tym mózgu, będący przejawem neuroróżnorodności gatunku ludzkiego. Aktualnie odchodzimy od narracji o leczeniu osób w spektrum, a zamiast tego dążymy do akceptacji, wsparcia i włączania osób neuroróżnorodnych w życie społeczne, upominając się o ich prawa. Młodzież Liceum Ogólnokształcącego w dniu trzeciego kwietnia wzięła udział w warsztatach poświęconych autyzmowi, celem których było propagowanie wiedzy na temat tego zaburzenia, kształtowanie wrażliwości społecznej uczniów oraz podkreślanie potrzeby większej empatii i tolerancji dla odmiennych możliwości i potrzeb osób ze spektrum autyzmu. Uczniowie w tym szczególnym dniu, chcąc dać wyraz solidarności z osobami ze spektrum autyzmu, ubrali się na niebiesko, podkreślając w ten sposób swoje zrozumienie dla problemów, z jakimi borykają się neuroróżnorodni i ich rodziny. Dlaczego kolor niebieski? Jest on symbolem autyzmu ze względu na fakt, iż uznawany jest za najgłębszy z kolorów rozpływających się w nieskończoności horyzontu. Jako barwa najczystsza i najzimniejsza zarazem staje się najbardziej odrealnioną ze wszystkich barw.
Społeczność liceum ma ogromną nadzieję, że równość i szacunek dla osób z spektrum autyzmu będą nie tylko jednodniową akcją, ale stałym celem ich społeczności uczniowskiej. piątego kwietnia w Komendzie Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Brzezinach był okazją do złożenia sobie wielkanocnych życzeń. Przy odpowiednio nakrytym stole zjawili się funkcjonariusze oraz zaproszeni goście. Świętowanie tradycyjnie rozpoczęło się od błogosławieństwa kapelana Strażaków Powiatu Brzezińskiego, księdza Władysława Moczarskiego i upłynęło w atmosferze radości, oczekiwania na święta Wielkiej Nocy. W środę piątego kwietnia wyniki konkursu Przywitajmy ptaki w Parku Miejskim w Brzezinach zostały rozstrzygnięte. W konkursie złożono łącznie sto osiemnaście prac. W grupie klas od zero do trzech osiemnaście prac, zaś w grupie prac od klas cztery osiem przyjęto sto prac. Oto wyniki konkursu. Pierwsza grupa. Pierwsze miejsce zajął Kacper Stasiak ze Szkoły Podstawowej numer trzy, drugie miejsce Karol Budziewski ze Szkoły Podstawowej numer dwa, zaś trzecie miejsce należy do Wiktorii Kubiak ze Szkoły Podstawowej numer dwa. Druga grupa. Pierwsze miejsce zajął Maciej Olczyk ze Szkoły Podstawowej numer jeden, drugie miejsce zajął Miłosz Steinhauer ze Szkoły Podstawowej numer dwa, a o-, ostatnie miejsce, trzecie miejsce zajęła Lena Malczewska ze Szkoły Podstawowej numer trzy. Miasto wszystkim uczestnikom gratuluję serdecznie. Wyjazdowy mecz Startu Brzeziny z Manhattanem Nowy Kawęczyn, który miał się odbyć w Wielką Sobotę o godzinie trzynastej, został odwołany. Przyczyną jest padający deszcz w Trzcianie od kilku dni, który skutecznie uniemożliwia rozegranie meczu, a klub z Nowego Kawęczyna o nowym terminie spotkania poinformuje po weekendzie świątecznym. Tak możemy wyczytać w oficjalnym fanpage'u klubu na Facebooku. To już wszystko w tym wydaniu. Do usłyszenia w niedzielę za tydzień.
Through the power of global television.